Cześć, cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Zaczynajmy! Jak możecie zauważyć, mam tutaj prześliczną koteczkę. Jest to Marlenka. Marlenka ma około pięciu miesięcy. Jest bardzo strachliwą kotką. Została znaleziona u nas. Spójrzcie, jakie ma tego piękne łapeczki. Może są trochę brudne, bo właśnie kopała. O właśnie. I znaleźliśmy ją półtora tygodnia temu. Zimną, głodną, chudą i bardzo bojącą się człowieka. Zaufała naszemu kotu, kotu, który niestety gdzieś poszedł i nie potrafię stwierdzić gdzie. Oczywiście jest tutaj gdzieś, się kręci w pobliżu, ale niestety nie stwierdza, gdzie tak dokładnie poszedł. Ona zapewne sobie będzie wstawała, ale ona uwielbia leżeć, także i pies wyje, bo słyszy, yy, no po prostu słyszy policję. Yy, powiem wam, że ona uczy dopiero się chodzić na tej ubranku, bo jest po prostu cieplej, ale tak to jest zabezpieczenie podczas wychodzenia na takie krótkie spacerki, bo chcemy ją po prostu przystosować do wychodzenia. Tutaj sobie wcina trawka, bo tak ją bardziej przegryza. I ona jest bardzo zadbana. Oczka też ma przeczyściutkie. Jest przekochana. Chciałabym ją wam pokazać. Na pewno się nie da, bo teraz przecież kopię. Znaczy się je, ale będzie pewnie kopała niedługo. Ona właśnie to robi, yy, zanim idzie jakby taką, takim kopaczem. Ona po prostu to uwielbia. Yy, może to się wam wydawać, że ona nie lubi chodzić na tych szelkach. Yy, szelkach, ubranku bardziej. Ale yy, muszę wam powiedzieć, że od dwóch dni robi postęp. Coraz wygodniej jej się chodzi w tym. Usiadła sobie. Yy, I yy, dwa razy już jej się zdążyło nawiać, ale mimo tego chętnie właśnie, yy, właśnie wychodzimy z nią, żeby ją po prostu przystosować do wychodzenia, bo jest coraz cieplej. Może czasami pada albo coś, to jak najbardziej yy, wychodzimy. Yy, było na przykład tutaj, jesteśmy w takim, takiej folii, takiej, powiedzieć, szklarni z folii i tutaj jest jej po prostu dobrze.
Ma taki ogon, no niestety boi się. Nawet mnie czasami jak wejdę tam takie pomieszczenie, gdzie przebywa. Yy, niestety nie mam na to wpływu. Bo ona po prostu się boi. Yy, I nie wiem, czy na to kiedyś wpłyniemy. Mam nadzieję, że tak. O, tutaj ją mam właśnie w takiej smyczce. Także niestety daleko nie odejdzie. Właśnie taką odległość mniej więcej. I uważam, że się wydawać kot na szelkach, ale po prostu to jest dla niej jej bezpieczeństwa. Jeżeli już po prostu będzie się dobrze, będzie się dobrze czuła i przyswoi y, wszystkie takie umiejętności, wystraszyła się, bo zawiał wiatr. Yy, jakby nauczy się przychodzić na zawołanie i po prostu zaufam jej w pełni, bo oczywiście nie mam zamiaru trzymać na uwięzi. To oczywiście jak najbardziej my ją, yy, także powiem, no wypuścimy po prostu. Ona się teraz jakby trzęsie, ale to tylko dlatego, że słyszy nieznane jej dźwięki. Bo wcześniej jak tutaj wchodziła, to po prostu się nie bała. Yy, po kotka nikt się nie zgłosił, nikt się nie zgłosił. Mm, nikt. Yy, nikt jej nie szuka, także, także yy, no kotka jest nasza. Yy, nikt też nie miał żadnego ogłoszenia, że poszukuje takiego kotka. Także ona od pewnego czasu u nas już tam siedziała, bo było słychać kocie popiskiwanie. Yy, czekajcie, bo się zaplątała. Yy, także no wiemy, wiemy chyba, na czym rzecz polegała. No chyba po prostu albo komuś uciekła, albo się jakoś wydostała, że tak powiem, z niewoli trochę. Yy, powiem wam, że jest fajna, mega zadbana, oczka czyste, sierść. Yy, jak ją znalazłam, oczywiście to patrzyłam na płeć, dziewczynka. Yy, wszystko było tak jak teraz jest, nic się nie zmieniło, poza tym, że trochę jej się przytyło. Troszkę urosła, wiadomo, młody kociak. Yy, I właśnie za chwilę będziemy z nią wracały do jej takiego pomieszczenia. Przebywa coraz dłużej, coraz dłużej, aż w końcu się nauczy. To jest przecież jakby no kot taki dostosowany, chociaż w każdej chwili mogłabym ją wziąć do domu, żeby sobie po prostu po prostu sobie w nim siedziała. Na pewno będę brała w dni chłodniejsze.
Niestety, ale nie wiem dlaczego jakby nagrywanie mi się urwało. Bo się powróciła sobie. Ja nie wiem dlaczego mi się urwało nagrywanie. Pewnie jako mały kociak dostała jakiejś przemocy albo yy, no pewnie ludzkiego, ludzkiej krzywdy. Także no teraz dostaję to co najlepsze. Karmimy mokrą karmą i suchą na zmianę. Suchą tak, żeby po prostu pochrupała sobie i bardziej jako forma przysmaku, mokra głównie z dużą zawartością mięska. Ale powiem Wam, że jest przekochana i już nie mogę się doczekać, aż po prostu nauczy się takich, że po prostu się oswoi, wszystko będzie dobrze. Nie wiem, gdzie ona chce iść, pewnie chce wyjść, albo będzie kopała. Czy się załatwi. Bo tak ma wyuczone, ona się umie załatwić w jedno miejsce. Tam leżał wcześniej ten drugi kot i ona pewnie go czuje. Ale powiem Wam, że dobrze, że na przykład uciekła komuś, kto po prostu na przykład o nią nie dbał, bo jeżeli nie dbał, to po prostu dobrze, że znalazła nowy, nowy dom po prostu. Więc w tej chwili się z Wami żegnamy i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!